Kochani, kochani, po wydostaniu się z okolic Narwiku i pięknego lasu, i pięknego domku, i pięknej okolicy, trafiliśmy sobie w okolice Bodo. I teraz obecnie jestem już po 4 dniach pracy, mam teraz 4 dni wolnego i mogę sobie wyjść ponagrywać. W weekend pogoda była rewelacyjna i to niestety spowodowało to, że teraz mamy pogodę paskudną, ale i tak idę sobie w góry, bo nie chcę zmarnować tych dni. Drogę sobie obrałem gdzieś tak na 2 godziny drogi, 2 godziny czasu, rzecz jasna. I nie uda mi się raczej tego zrobić, bo jeszcze będę musiał jechać po znajomego, odebrać go, pojechał na imprezę. Raczej go zawiozłem na imprezę, więc sobie wyjdę po prostu w góry połazić. O, właśnie odchodzę sobie od głównej drogi i najbliższy jakiś punkt widokowy mam tak z 15 minut na pieszo stąd. Mam nadzieję, że nie będzie bardzo, bardzo padać, ponieważ nie chciałbym zmoknąć, ale mam śliczny płaszczyk przeciwdeszczowy, który kupiłem sobie przed wyjazdem na Dominikanę i może się teraz po prostu przyda. Więc my sobie działamy, ja sobie działam. Chwila relaksu po pracy, a mieliśmy bardzo intensywny weekend w pracy, więc należy się relaksik. Dosłownie minutkę od mojego wyjścia z domku zszedłem już sobie na taką oto dróżkę. Przede mną jest jezioro, które widać na mapie, ale nie wiem, gdzie mnie ta droga doprowadzi. Może będzie fajnie ją widać. Dużym plusem jest to, że naprawdę już czuć wiosnę tutaj. Ten zapach, o Boże, o Boże, jak ja za tym tęskniłem. Na północy, tak jak widzieliście w ostatnim filmie, panuje jeszcze ostra zima. No, może nie ostra, ale po prostu zimno. I masz takie poczucie, że ta wiosna i lato nigdy nie nastanie. Jest to obrzydliwe uczucie. Naprawdę obrzydliwe. Kiedy widzisz na Instagramie, na Facebooku zdjęcia z Polski, gdzie wiosna szaleje, a ty tylko na nią czekasz i nie możesz się doczekać. Obrzydliwe. Trafiłem sobie na boisko <laughs> położone między drzewami i będę musiał sprawdzić mapę, gdzie się kierować. Kurde, może uda się zrobić te 2 godzinki drogi, to w sumie 4 godzinki w jedną i drugą stronę, ale spróbujemy. W każdym razie, żeby nie siedzieć cały czas na domku, istotne jest to, żeby się troszeczkę poruszać. To jest po prostu cudowne, że tutaj w Norwegii ilość takich mniejszych bądź większych schronów przy głównych dróżkach, mniejszych dróżkach jest zatrważająca. I można przy nich bardzo często spotkać grille, takie na przykład jak to i rzecz jasna ogniska, takie jak to.
Więc to jest naprawdę, sprzyja to turystyce i spędzaniu czasu na świeżym powietrzu, jak nie pada i pogoda jest lepsza. Oczywiście. Nie chcę, moi mili, w żaden sposób was czarować, że będą jakieś fajerwerki czy spektakularne akcje na tych filmach, bo raczej tego nie przewiduję. Wiadomo, czasami trafi się jakieś fajne miejsce, z którego będą piękne widoki, ale też chcę wam po prostu pokazać, jak spędzam czas poza pracą, bo miejsce, w które teraz trafiłem, spełnia wszelkie moje oczekiwania względem definicji work and travel. Mam czas na jedno i mam czas na drugie. Dobra, Hanstadburnskole jest za mną i jest 1,7 km i myślę, że tam się udajemy, bo droga była dość prosta, po drodze będzie jakieś jeziorko, więc bardzo chętnie sobie je zwiedzimy. Może też uda się gdzieś polatać trochę dronem, bo ostatnio odkryłem zajawę do tego i jest to niesamowita zabawka. Kocham po prostu, piękna rzecz. Trochę pada, ale nie przejmujemy się tym, ponieważ jest naprawdę ciepło, jest z 15, może 13 stopni. Tak mi się przynajmniej wydaje. W każdym razie, słuchajcie, ja idę sobie na górkę, która ma 336 metrów. Nie jest to wcale wysoko. 2 godziny drogi od mojego domku, więc git. Ale najlepsze jest to, że jak wstukałem sobie trasę w Maps.me, a nie w Google, to troszeczkę mi skróciło drogę i prowadzi oto czymś takim. Więc moi kochani widzowie, zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Mam nadzieję, że uda się szybko zdobyć tą górkę, bo mój pomysł jest taki, żeby później zejść do miasta, do Bodo i spróbować wrócić autobusem, bo muszę być około 21 na chacie, żeby jechać po mojego szefa, że tak powiem. I ogarniemy to jakoś. No ale zdobycie górki priorytetowo. A swoją drogą, moi widzowie, po raz kolejny, słuchajcie, jesteśmy bardzo blisko Lofotów. Jesteśmy na tyle blisko Lofotów, że gdyby wejść na tę górkę, odpalić drona, wyskoczyć 120 metrów do góry, otóż tym dronem, to na pewno byśmy je zobaczyli. Ale że jest gówniana pogoda, a raczej drona nie odpalę, bo i chyba i tak nie będzie sensu za bardzo, to nie zobaczymy Lofotów. Ale za 2 tygodnie już tam będę. Będę już tam i sprawdziłem, ile miast przejedziemy na Lofotach. Oczywiście jest to troszeczkę naciągane, ponieważ tak naprawdę na Lofotach to będą ze 3 i jeszcze dodatkowo 2 albo 3, tak już ciut wyżej, już tak bliżej bym powiedział lądu, a nie półwyspu, ale i tak mam nadzieję, że to będzie w okresie już cieplejszym, że za te 2 tygodnie, prawie, no za 2 tygodnie mamy poniedziałek, to pogoda będzie naprawdę na tyle dobra, że będzie można wyjść na calutką noc i połazić po tych górkach, bo to jest mój jeden z planów. Oprócz tego, że <laughs> Haha, Lofoty, wiadomo, piękne widoki, to spędzić jedną noc, jedną całą noc spędzić poza domem, korzystając z tego, że jest po prostu cały czas widno, nie robi się ciemno. Choć szczerze mówiąc zauważyłem, że tu, w okolicach Bodo, gdzie jestem, jest ciut ciemniej niż jak byłem 5 godzin drogi samochodem stąd, jakieś 300 kilometrów. Tam jest w nocy zdecydowanie widniej, więc tutaj lepiej się śpi, troszeczkę lepiej. A ja odchodząc od głównej drogi idę już sobie takim typowo leśnym szlakiem i jest całkiem przyjemnie. Myślałem, że będzie gorzej podejść po tę górkę, bo na mapie wyglądała sobie tak o, ale idzie się naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Łydy nie palą, więc sami rozumiecie, że całkiem gites. No i las, i ta zieleń. Kochani, ta zieleń, za którą naprawdę tęskniłem i nie mogłem się jej doczekać. Coś pięknego. Nie doceniasz tego, kiedy masz to dookoła siebie, kiedy spędzasz czas w miejscach, gdzie po prostu nie musisz się zastanawiać, czy będzie zielono i kiedy będzie zielono. A tutaj jest to troszeczkę frustrujące, kiedy czekasz, czekasz, czekasz na kolory. Piękna rzecz, piękne życie. Wiadomo, że Maps mi zawsze wybiera najkrótsze drogi i one naprawdę często są bardzo fajne, ale to już jest lekka przesada. To już jest po prostu lekka przesada, ponieważ wyszedłem sobie z tej mniejszej dróżki, którą Wam pokazywałem i teraz już droga na 1 000 000% się ucina. W sensie jest coś dziwnego, bo droga idzie tam. Tego nie widać, ale to jest dość sporo pod górę. No nic, idziemy. Dobra, spróbujemy to pokonać, nie wywracając się, ale to już na pewno nie jest droga normalna. Tędy turyści nie łażą. No nic, ale jeżeli droga tak prowadzi, jest to droga na szczyt, to próbujemy. Zwłaszcza, że wydaje się naprawdę dziko. Może uda się łosia spotkać, jak zamknę mordę. Wiedziałem, żeby się tu nie pakować. Droga naprawdę się zwęziła i idzie się wąziutko. <laughs> Ale chciałem odejść od tej głównej drogi. Niestety mój mózg tak działa, że jak widzę coś ciekawszego niż normalna droga, to pakuję się w to, nie myśląc o konsekwencjach za bardzo. Ale jest dużo krótsza ta droga, więc to jest duży plusik. O, i są już jakieś prześwity, więc może za chwilę będą też ładne widoki. No przyznaję, że trochę się ssapałem, wchodząc pod tę górkę, a teraz już chyba cały czas będzie pod górę, więc po co to ludzie sobie robią? Wiecie po co? Żeby się w życiu nie nudzić. Już to chyba nieraz powtarzałem. I widzę tam jakieś prześwity. Wiem, że na szczycie będą jakieś skałki, że to będzie fajnie odkryty teren, więc mocno na niego liczę. Jednak ci Norwegowie to mądrzy ludzie. Stawiają ławeczki naprawdę w pięknych, pięknych miejscach. Ja sobie zrobię chwilę odpoczynku. Zostało mi się do celu jeszcze 49 minut drogi, jakieś 2 kilometry, więc naprawdę sprawnie się idzie. A ja mam piękne widoki.
Daję radę. I powiem wam szczerze, że nadal mi mało tej Norwegii. Nadal mijając wielkie góry myślisz sobie, ale byś po nich pośmigał. Szczerze mówiąc. I kurde, fajnie, bo widać już jeziora i rzeki. To jest zawsze piękny widok. Ja myślę, że jak dojdę do tej górki, zostanie mi się 3 godziny czasu na powrót do domu. Może spróbuję zejść do Bodo i nie będę łapał autobusu, tylko spróbuję przejść się jakąś inną drogą z Bodo. A mam nadzieję, że się to uda. Byłoby fajnie, bo bym sobie chwilę po mieście połaził. Może wszedł do sklepu po coś do picia. I tak. Dużym problemem nagrywania jest to, że to nigdy nie oddaje uroku i tego, jak okolica jest piękna. Po prostu nie. Ale to też jest związane z emocjami i wszystkim tym, co się dookoła dzieje. Że się zmachałem jak świnia włażąc tutaj i jestem po prostu szczęśliwy, że to jest moje wynagrodzenie za tę drogę. To jest po prostu coś pięknego. Byłem sobie w ogóle przy tej rzece, przy tym jeziorze, byłem przy tym jeziorze, no ale jestem już sobie tutaj. W ogóle myślałem, żeby zatrzymać się koło tego jeziora, ale poszedłem dalej. Szkoda mi trochę czasu, bo chcę bardzo zdobyć tą górkę, którą upatrzyłem sobie już dużo, dużo wcześniej. A, krzaki. Przede wszystkim jestem tu sam i cisza. Bo ja na przykład funkcjonuję tak, że w pracy zawsze daję z siebie 100%. Wiecie, latam, kombinuję, pracuję i tak dalej, i tak dalej, ale po pracy jestem osobą, która nie rozmawiajcie do mnie. Dosłownie do mnie nie rozmawiajcie i zwyczajnie dajcie mi spokój. Ja muszę w takich miejscach naładować baterię, muszę odpocząć psychicznie, bo jestem po prostu tym zmęczony, a że w mojej pracy bardzo dużo się dzieje, jest cały czas kontakt z ludźmi, cały czas musisz z nimi rozmawiać, cały czas musisz myśleć o tym, co się dookoła ciebie dzieje, to tutaj po prostu w takich miejscach ja odpoczywam i to jest dla mnie takie najważniejsze. Chwila po prostu odpoczynku. Tak, po prostu tak, po prostu tak. Dosłownie minutkę dalej wpakowaliśmy się w miejsce, gdzie już jest mgła, gdzie już są, bym powiedział, chmury. I wszystko zaszło chmurami. Nice. Trochę, o, widzicie, wody. Trochę stąd ucieknę, ale klimacik. Muszę zerknąć, gdzie ta droga się, gdzie droga prowadzi. Ho, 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 ho. Jest naprawdę fajnie, cieplutko. Oby tam, za tę górkę. Miejmy taką nadzieję. Ale to miejsce ma klimacik. Ho, ho, ho. Piękna rzecz. Jestem gdzieś na szczycie górki. Ja ją widziałem na mapie jako taki pusty plac, a to są po prostu drzewa takie niskie, nie iglaste. Kurde, jak tutaj nie zobaczę łosia, to już nie wierzę, że gdziekolwiek je zobaczę.
To jest dopiero, kochani, jazda trafić w takie miejsce. Huu. Piękna rzecz. O Boże, rozwidlenie drogi. No dobra, co robimy? Lewo czy prawo? Nie no, muszę spojrzeć na mapę, żeby nie zginąć. Prawo, rzecz jasna. Więc zmierzamy. Jak wychodziłem, to pogoda w ogóle była słaba, padało. Teraz jest naprawdę fajnie. Nie jest gorąco. Powiem Wam, że gorąco to jest coś, co mnie zabija. A taka pogoda jak teraz jest idealna. Po prostu idealna. Na Dominikanie nie dało się żyć momentami, bo tak prażyło słońce. A teraz bajka po prostu do podróżowania. No i ten klimacik. A gór i dookoła chmury, więc nice. Jest już sobie znak w moim kierunku. Kaiserwarden, więc tam zmierzamy. A droga prowadzi oto tak. Więc już niedaleko. 1,4 km to jest rzut beretem i mam nadzieję, że chociaż trochę te chmury odpuszczą, to może będzie miasto widać. Chociaż miasto. Bo o górach z Lofotów mogę zapomnieć, to już na pewno. Ale chociaż miasto. I tak nie chodzi mi dokładnie o widoki, tylko o spędzanie czasu w jakiś fajny, aktywny sposób. Dla mnie fajny. Jakiś, wiecie, mały challenge'ik rzucić sobie raz, dwa razy w tygodniu. A to jest naprawdę przyjemna sprawa dla głowy. Idąc dalej sobie tą oto góreczką, doszedłem do miejsca, które jest otwartą przestrzenią i zrobię sobie tutaj odpoczynek. A najlepsze jest to, że tam oto, kochani, widać jakieś jezioro z malutkimi wysepkami. Nie wiem, jak to odda obiektyw, ale no, gdyby nie te chmury, które naprawdę są dookoła, to byłoby przecudownie. Troszeczkę tego jeziora przebija się przez te chmury, no ale sami rozumiecie, że byłoby zdecydowanie lepiej bez nich. Ja sobie naprawdę zrobię tu 5 minut przerwy i ruszam dalej. W nieznane, oto tam. Tak mi się przynajmniej wydaje. No tam droga prowadzi. Powiem Wam szczerze, że ciężko mi iść w ogóle do przodu, bo tak bardzo mi się tutaj podoba. Jest po prostu przepięknie, ale no muszę powolutku zmierzać sobie do celu i no szkoda. A powinienem sobie zagospodarować więcej czasu na łażenie po tych górkach, bo klimacik jest po prostu przecudowny. Holender, straciłem chyba drogę. Dobra, muszę się zastanowić, gdzie droga idzie, bo chyba idzie gdzieś tam. A ja, wiecie, zajarany tym łażeniem po tej górce, a w ogóle nie pomyślałem. Dobra, lecim dalej.
Kurczę, no. Nie pożałowałem tego wyjścia z domku dzisiaj, pomimo tego, że pogoda zniechęcała, to dobra zabawa. Naprawdę świetny odpoczynek od roboty i ludzi, bo dawno ich tutaj nie widziałem. Zerknijmy sobie, co jest tam. Myślę, że musimy to okrążyć. Jestem ciekawy, ale no tutaj może coś zobaczymy, choć szczerze w to wątpię, patrząc na to, co się dzieje dookoła. No nic, lecimy sobie dalej. Przez sekundkę miałem wrażenie, że chmury zrobiły się mniejsze, ale to była dosłownie sekunda. I dobry klimat, nie? Nawet sam się nie spodziewałem, wychodząc z domku, że trafię w takie miejsce jak to, bo myślałem, że droga będzie w miarę taka ucywilizowana. A udało się, łażąc trochę po krzakach, dojść w takie cudowne miejsce. Nice! Naprawdę, widoki to jest tam pikuś w to. A liczy się zdobycie. 330 metrów to może nie jest jakoś bardzo dużo, wiadomo, żaden wyczyn, ale i tak po 4 ciężkich dniach pracy, a mieliśmy naprawdę ciężkie, to jest taka malutka nagroda. Okej. No droga prowadzi jeszcze dalej. Ja się nie będę już teraz zatrzymywał, bo przede wszystkim to muszę naładować baterię, bo powoli pada. I na szczycie sobie odpocznę dłużej, a później zobaczę, co robić dalej. Mam coraz mniej czasu, więc biegniemy. A biegnie się pięknie. Wąziutkie ścieżki, brak żywej duszy i sobie ja chillujący. To są, kochani, widoki, które zostają w głowie do końca życia. Widziałem właśnie jakiegoś ptaszka, który tam uciekał. O, jest parka. Okej. Obstawiam, że to może była samiczka, a tam uciekł samiec. Czy to jest, kochani, głuszec?
Ale farcik, że udało je się zobaczyć i nagrać. I nawet usłyszeć. Patrzcie, jak dumnie tam stoi. Nie no, to jest moment, w którym zdecydowanie musiałem się zatrzymać, chociaż chciałem biec. Ha. Ciekawe, czy jakbym tutaj został na dłużej, to jest szansa na znalezienie łosia. Spogląda na mnie z ciekawością, z taką samą jak ja na niego. Dobra, piękny ptaku. Nie mam już niestety czasu. Więc lecimy sobie dalej. 10 na 10 spotkanie ze zwierzyną lokalną, że tak powiem. Więc gitarka. Udało mi się wejść na szczyt. I są tu jakieś zabudowania, ale wiecie co? Jest sobie drewniany schron, więc tam też zmierzamy. Mam nadzieję, że to schron, że tam będzie po prostu można się na chwilę skitrać, bo jak widzicie, no, jak widzicie, nie widać nic. Ale to są już niestety uroki śmigania po górach, gdzie po prostu trzeba sobie z tego zdawać sprawę, że jak dochodzimy do celu, to niestety będzie ciężko coś zobaczyć. No, nawet nie odczuwam wysokości, kurde, bolek. No, 336 metrów, więc tyle wiem. Czy było trudno się tu dostać, to już sprawa sporna. Na pewno było pięknie. Z tym nawet nie handlujcie. A ja sobie chwilkę przycupnę. Tak, to jest na pewno taki schron. Jest też jakaś informacja. Obstawiam zakaz latania dronami. Nie. Zakaz wprowadzania psów. Okej. Fine. Zobaczymy, bo czasami w tych schronach są jakieś fajne rzeczy. Ale ten jest dość biedny. Po prostu ławeczka, na której można sobie przycupnąć. Patrzcie, ludzie dokładają swoje kamyczki. Dołożymy i mój. Kurde, to już będzie challenge. Dobra, nie wiem, damy teraz większy, żeby komuś ułatwić sprawę. O. <laughs> Dobra, na przyszłość. Tylko że to się całe bujnęło. Słyszę jakieś zwierzaczki. Fajnie tam w ogóle droga prowadzi w dół, są ścieżeczki. No ale trudno.
To już misiaczki dogrywane tak na szybko. Udało mi się zdobyć szczyt i powiem wam tak, szybko uciekam do miasta. Udało mi się też znaleźć jakiś autobus. Mam nadzieję, że chodzą o tej godzinie i gdzieś tak powiedzmy w godzinę uda mi się dostać do domku, gdzie muszę wziąć samochód i jechać po Filipa. Więc szczyt zdobyty, jakieś zabudowania, nawet tam nie wchodzę. No szkoda, że nie ma tych widoków z jednej strony, ale z drugiej, no trudno, trzeba sobie jakoś radzić. Nie po to się szlaja po górach, żeby za każdym razem widzieć widoczki. Dogrywam to na szybciutko, ponieważ piękne miejsce. Mały stawik, małe jeziorko, a na szczycie góry. A ja sobie zmierzam do miasta, praktycznie zbiegam z tej góry takimi już turystycznymi ścieżkami. A porobione kładki, jak widzicie, był też rowerzysta na górze, więc całkiem easy, ale no miejscówka jest przekosmiczna. A tu jest jeszcze większe jezioro. Tego nie widziałem na mapie, nie rzuciło mi się w oczy. Piękna chatka. Kurde, no szkoda, że mam tak mało czasu, bo bym po prostu tutaj pochillował. Ha, i tam jest normalna droga. Do miasta już. Można tu dojechać samochodem. Obrzydliwe. Po co i dlaczego? Po co, po co? Tylko na pieszo, tylko dla prawdziwych twardzieli, moi drodzy. Ech, nieładnie. Piękne moczary. Uuu. I cisza. Cisza, której tak mi brakuje w pracy, której nie będę miał w pracy, którą mogę mieć tylko w górach. Coś niesamowitego. Kocham to. Nie no, przycupnę tutaj. Nie, tam jest ławeczka. Tam jest ławeczka. No jak nie kochać takich miejsc? <laughs> O, tak. O, tak. Dobra, no tutaj muszę zostać chociaż na chwilkę. Dogrywam to już później, ponieważ wtedy padła mi bateria, a jestem już w zupełnie innym miejscu i daleko, daleko. Ale słuchajcie, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego. Ja staram się naprawdę nagrywać jakieś tam moje wycieczki, tylko to są takie bardziej, wiecie, góry, woda, te sprawy. Tutaj nie dzieje się zbyt dużo, ale za tydzień już będę na Lofotach. Tam sobie znalazłem dwie fajne atrakcje. Oczywiście góry i woda, które będę chciał nagrać i wam pokazać. A tymczasem lajeczka blisko drogi i subika, jak możecie. Trzymajcie się, kochani, i do następnego. Bye!